Wiadomo, wszystkie różne, czarne, czerwone, to nie jest tak, że cała talia jest asem serce. Jakąkolwiek pan wybierze, proszę pokazać telewidzom i pani Dominice. E, ja oczywiście nie mogę wiedzieć, co to za karta.
To już było.
Ta była, ta już była? Czy tak?
Nie, nie znajdziemy.
Dobra. E, dziękuję. Gdziekolwiek. A, dobra, widzę, nie ufa mi pan. E, no, słusznie, słusznie. Sam sobie nie ufał także. E, pomieszam to delikatnie. I mm, teraz tak. E, okay. Żeby tutaj delikatnie utrudnić tę sprawę. A chce pani potasować te karty w ogóle? Czy...
Mogę, jeśli coś.
Aha, no dobra.
O, już coś. No ale to to.
Jak już, jak już coś namieszać, to...
Magom nie można ufać. Jedna pani miała ulubionego pieska imieniem, imieniem Reksio. Przyszedł mag, da, dała mu tego Reksia i zrobił się tego dwa Reksie. Także od, od tej pory już nie, nie, nie wierzy magom.
Yy, słusznie, także trzeba tutaj, trzeba tasować, yy, no i przekładać karty. Więc tak, panie Dominiku, potasowane fest przed panią. No i opowiadam sytuację. Wczoraj, jak dałem komuś wczoraj te karty do przetasowania, to wziął połowę talii w jedną stronę, połowę talii w drugą stronę i yy, wtasował je w siebie w tenże sposób. Mówię, jak jesteś taki świetny, to teraz znajdź moją kartę, prawda? I zrobił taki tutaj miszmasz, prawda? Mogą być karty w jedną stronę, e, karty w drugą stronę. E, pańska karta może być obrazkiem do góry, może być obrazkiem e, do dołu. Są karty o, tyłem do tyłu, przodem do przodu. Jest parę opcji. E, jak pan myśli, pańska karta jest obrazkiem do góry, czy do dołu, czy jak?
Może być do góry, nie mam pojęcia.
Może być do góry, nie ma problemu.
Strzelamy.
Dobrze, to ja się tu magią zajmuję, więc będzie do góry. Ale e, żeby sztuczka była bardziej imponująca, nie tylko tam pięćdziesiąt pięćdziesiąt, to e, wszystkie karty będą obrócone w jedną stronę, wszystkie co do jednej, oprócz jednej.
Oprócz tej.
To jest dobre.
O, thank you, dziękuję pięknie.
To jest dobre.